Witam serdecznie na moim kulinarnym kanale. Przygotujemy dzisiaj pyszne bataty w nieco innej odsłonie, bo zrobimy bataty z mozzarellą i szynką, które super zapieczemy. Jest to świetna alternatywa na przekąskę, jak i też danie główne, czy też kolację. Także mam nadzieję, że Was zaciekawiłam, ale zanim przepis, oczywiście zachęcam do pozostawienia subskrypcji, łapeczki w górę, komentarza po obejrzeniu mojego filmu. Jestem bardzo ciekawa, jak podobają Wam się moje właśnie treści. Także co, lecimy z przepisem. Potrzebujemy jednego sporego batata lub dwa, jednego dużego batata bądź dwa mniejsze, jednego pomidora, jedną mozzarellę, szynkę tutaj dowolną, z przypraw potrzebujemy ostrą mieloną paprykę, oregano i bazylię, sól, pieprz i troszeczkę oliwy. Zaczynamy od dokładnego umycia batata. Następnie go osuszamy i bez obierania kroimy w takie grubsze plastry. Następnie wykładamy je na blachę. Polewamy oliwą, tak żeby równiutko oliwa pokryła nam batata. Następnie solimy, dodajemy pieprz, ostrą mieloną paprykę, oregano i bazylię i układamy po kawałeczku szynki. Następnie kroimy w plastry pomidora oraz mozzarellę. Więc na szynkę wykładamy pomidora i mozzarellę.
Gdy wszystko mamy już wyłożone, wsadzamy do piekarnika na trzydzieści minut i pieczemy w dwustu stopniach. Po tym czasie nasze bataty są gotowe, skórka batatów jest delikatnie chrupka, środek jest mięciutki, z góry świetnie przypiekła nam się mozzarella i szynka z pomidorem, także uwierzcie, smakuje niesamowicie też przy dodatku tych ziół i ogólnie przypraw. Koniecznie wypróbujcie to na jakąkolwiek okazję, czy to na zwykłą kolację, czy na obiad, czy jako przekąska, uwierzcie, wygląda i smakuje niesamowicie. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, jak podobał Wam się mój przepis, no i oczywiście zachęcam do subskrybowania i łapeczkowania w górę. Dzięki!